Witam serdecznie, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja, nisko się kłania. Dzisiejszy filmik z serwisu mojej 72. Serwisu to może duże słowo, ponieważ tylko podmieniam 5 litrów wody, no i było lekkie czyszczenie szyb, no i pokrywy. Jak widzicie, 5 litrów wody mniej u mnie w baniaku to jest tyle. Spójrzcie jeszcze, jak chodzi kaskada FZN2. Rozkręcona jest na maksa. Mamy tutaj trochę ciemne, ale widać prefiltr z gąbki. W środku filtra jest ceramika, są gąbki, jest wata. Pokażę, jak to tutaj to wygląda. Zobaczcie. Tutaj mamy taką watę filtracyjną. Trochę ciemno, ale coś tutaj widać. I tak sobie myślę, żeby z tym filtrem podziałać w następujący sposób. Pozbyć się wszelkich gąbek, jakie w nim są, zasypać go ceramiką, której jeszcze troszkę u siebie wolnej mam, dać na wierzch tylko watę filtracyjną i co jakiś czas ją wymieniać, a na wlocie zostawić sobie ten gąbkowy prefiltr. Jak widzicie, filtr już jest całkiem nieźle przytkany, woda ciurka, a to nie są możliwości tego filtra, gdy on jest na maksa rozkręcony. Tutaj powinna być no, praleczka. Powinien nieźle kręcić tą wodą, a nie tak jak jest. Więc teraz co robimy? Doleję wody do pełna, no i zajmę się filtrem. Zasypię go ceramiką, do tej starej dosypię nowej, prefiltr na wlocie, no i zobaczymy, jak urządzenie będzie śmigać. A tutaj na wierzch filtra, tutaj gdzie są te moje stare fragmenty włókniny, dam świeżą i to będzie wszystko. I zobaczymy, jak wtedy będzie filtr śmigał i jak długo będzie działał bez czyszczenia. Chociaż teraz i tak nie jest źle, ponieważ czyszczę go raz na miesiąc, no i po miesiącu jest tak, jak widzicie. A moim zdaniem nie jest to źle. I tak, kochani, u mnie przedstawia się serwis mojego prawie bezobsługowego zbiornika. Więc to by było na tyle. Działam dalej, no i za jakiś czas zdam relację z tego, jak filtr się sprawuje z nowymi mediami. Trzymajcie się ciepło, cześć, do usłyszenia, pa.